Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedemnaście kropka jeden moda, który się nazywa Silent Gear i dodaje nam nowe y, narzędzia, nowe zbroje i jeszcze tam różne inne rzeczy ciekawe. Także y, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać sześć plików z internetu. Zatem wchodzimy na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z, pobra- z pobieraniem Forge'a. Szukamy ostatniego, klikamy na ten przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z modem Just Enough Items, w skrócie J E I. Dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, jak co craftować. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy właśnie moda Silent Gear. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy bibliotekę do moda Silent Gear. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. Na kolejnej stronie, do której link jest w opisie do filmu, mamy kolejną bibliotekę. Ona dotyczy elytry, żeby móc tam ją włączać, wyłączać, coś takiego. Zjeżdżamy sobie w dół, w dół, w dół do tego miejsca. Szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej już stronie mamy kolejną bibliotekę do moda. Zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy do tego miejsca. Szukamy wersji Minecraft jeden siedemnaście jeden, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te pliki pobrane, to możemy instalować i co robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam wtedy okienko Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent appdata procent, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu kropka minecraft, wchodzimy do niego, szukamy folderu versions, wchodzimy do niego i sprawdzamy, czy w folderze versions mamy folder jeden kropka siedemnaście kropka jeden. Jak mamy, to OK, a jak nie mamy, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji jeden siedemnaście jeden, to wtedy tutaj właśnie w tym miejscu się stworzy ten folder. No i jak już go mamy, to możemy instalować i zaczynamy instalację od Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Forge'a. Chwilę czekamy.
Wyskakuje nam takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki do Forge'a. No i mamy to skompletowane, z sukcesem zainstalowane, zatem klikamy tu OK i widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się nowy folder jeden kropka siedemnaście kropka jeden Forge. Zatem to zamykamy i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy Play, tutaj zaznaczamy, tutaj znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Forge do, do końca i uruchomi się strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Gdy się wejdzie w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem wychodzimy stąd, wychodzimy z gry i instalujemy pozostałe pliki, czyli znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent. Jak tak, to OK, jak nie, to wpisujemy i klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming, wchodzimy do folderu kropka minecraft i szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta z Forge'em razem. To wtedy właśnie tutaj w folderze kropka minecraft stworzył nam się folder mods. Wchodzimy do niego, po czym zaznaczamy pozostałe pliki i przerzucamy je właśnie do folderu mods. Mamy je tutaj wszystkie w folderze mods, jest zainstalowane. Zamykamy i znowu uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy tutaj wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to naciskamy strzałkę i stąd wybieramy profil z Forge'em. Po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry, wchodzimy w zakładkę Mods i widzimy, że mamy wszystko to, co instalowaliśmy, zainstalowane. Zatem wychodzimy stąd i tworzymy nowy świat, wchodzimy w single player, stworzymy, zrobimy sobie tutaj peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Zawsze zezwalam na cheaty, więcej opcji świata, zawsze sobie dodaję skrzynkę, OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. No i mamy nasz świat i jak widzimy, dostaliśmy coś takiego. Jak klikniemy prawym przyciskiem, to się to otworzy. To są blueprintsy dla niektórych Craft Gearów. <laughs> Kurczę, nie wiem. Okej, otworzyliśmy i coś takiego tutaj mamy. I teraz, żeby stworzyć sobie na przykład kilof czy tam takie coś, to, to może najpierw sobie popatrzmy. Idźmy tu na ostatnią stronę naszego jej i tutaj właśnie widać, że jest mnóstwo, mnóstwo różnych różności z tego moda. O, gdzieś tu się o, tu się zaczynają, także mamy nowe ory, board ore, displayed board, crimson, azure, no takie różne tutaj są i tutaj są potem rzeczy, które można zrobić, smithing table. A czemu się nie pokazuje, jak craftować? Akurat to nie pokazuje się. Material grade, grader. Tak się robi. Tutaj jest Blaze Rod Ingot. Blaze Gold Dust. Wow. Takim hammerem trzeba taki Blaze Gold, Gold Ingot. A, Starlight Charger i Catalyst to, to widocznie w czymś takim to się robi. Okej. Fluffy Block. Fluffy Fabric. Z różnych rzeczy tutaj się robi. W ogóle w opisie do filmu macie adres, adres, stronę również do Wikipedii, wiki tego moda. Także tutaj, o, Silent Gear Guide. Tak się robi książka i taki template. I, i, I tam też się wszystkiego dowiecie, bo ja w sumie to pierwszy raz się tym zajmuję teraz i nie wiem. O, trzeba zrobić taki dagger albo knife i, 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 i drewno. To wtedy się zrobi taki template i wtedy można takie, no to zróbmy sobie to, coś takiego. Czyli tak, żeby zrobić taki knife, gdzie to było? Taki knife, to musimy, o, patyk i, i drewienko. Ok, czyli potrzebujemy to w takim razie, patyk, no, żeby sobie pobrać różne rzeczy. Dobra, to chyba tutaj coś znajdziemy w tej skrzynce. O, mamy patyk i drewienko, ok. Yy, to mamy też, ok, dobra, to ok, takie coś będziemy mieć.
Dobrze, i teraz patyk i drewienko. I to właśnie. O, i mamy coś takiego. No tak, ale teraz, żeby, żeby książkę mieć, to już muszę pobrać ją sobie z jej, a żeby cokolwiek pobierać z jej, to muszę tutaj ten klucz mieć czerwony. A żeby go zrobić czerwonego, to muszę wejść w Options, Controls, zjechać sobie w dół do ustawień jej i tutaj na końcu jest, muszę sobie przypisać przycisk, który będę używać do tego, żeby włączyć cheatowanie w jej. Czyli ja tutaj sobie standardowo klikam K, OK, OK, OK. Teraz wchodzę w E jak ekwipunek i teraz, żeby mi się to zmieniło na czerwone, to naciskam K i teraz sobie mogę pobrać książkę. Book. OK, mamy książkę. OK. Aha, i jeszcze potrzebujemy drewienko. OK. Czyli tak, to plus to daje nam sześć takich właśnie template'ów. Super. I teraz książka i taki template daje właśnie, o, udało nam się, Silent Gear Guide. O, <laughs> i tyle się narobiliśmy. Książka jest w przygotowaniu. Prawdopodobnie zajmie to długi czas, ale jeżeli chcemy coś, czegoś się dowiedzieć, to tutaj możemy sobie wejść na wiki. Także ten, ten link właśnie też jest w opisie do filmu. <laughs> To się tutaj narobiliśmy. No i tak w ten sposób właśnie można sobie robić tutaj różne rzeczy. Jak widać, różne narzędzia można sobie zrobić. Właśnie takie dziwne dziwolągi. Tutaj jakieś coś w ogóle. Także, no nie wiem, nie, nie, nie potrafię wam tego powiedzieć, bo mówię, nie znam tego moda w ogóle i nie chciałabym, nie chciałabym wam tutaj... A, teraz coś sobie pobrałam. Ciekawe, co to jest Handyman. Jakiś repair kit. Yy, wracaj do gry. Dobrze, coś sobie pobrałam, nie wiem co. Co to jest tutaj? Blueprint book. No dobra, a taki blue, blueprint jak się robi, taki. A, to jest to, co pobrałam. Dobrze, jak się robi blueprint?
Dobrze, K sobie wyłączymy, żeby nam się nie... Jak to się robi? Dwa papiery i dwa takie daje taki. A to się robi papiery i niebieski, no dosyć logiczne. No dobra, to co, co ja wam tutaj jeszcze będę mówić, skoro nie wiem, o co chodzi. Yy, jakieś narzędzia są. Blaze Gold Sword. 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 On coś może sobą reprezentuje. Obsidian Katana. Blaze Gold Machete. Ale jak tego Blaze Golda się robi, się pytam. Blaze Gold Boots. Ok. Jakieś upgrade'y tu są. No, niestety, no nie, nie powiem wam. <laughs> Ale gdzieś jeszcze widziałam tutaj e, zbroję. A teraz nie widzę. Dziwne. A, tutaj jest coś. Obsidian chestplate. O, taką chestplate można też sobie zrobić tutaj jakoś tak. No dobra, słuchajcie, nie będę wam tutaj mydlić oczu, bo nie wiem dokładnie, o co chodzi. Zatem, jak widzicie, mod raczej działa. <laughs> Raczej działa, to jaka... A tutaj jest jeszcze coś. Coś tu można sobie wsadzić. O, jakiś taki bransoletę. O. Jeweler Tools. Oj, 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 oj. Tak to się robi. I jakiś pierścionek. No okej. <laughs> Okay. Jak widzicie, mod raczej działa. Nie umiem wam powiedzieć, czy na pewno, bo nie, nie, nie wiem, o co w nim chodzi. Zajrzyjcie sobie tam do tej wiki, do tej wiki dotyczącej moda. A ja kończę, a zapraszam was też do oglądania moich serii, serii z Minecrafta Sky Factory jeden oraz serii z Minecrafta z modami Solo pięć oraz do serii z Sims cztery Dynastia Piastów. No a jeżeli chcecie poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do kanału Craftstones'a. A tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka i tymczasem trzymajcie się. Pa, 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 całusów sto dwa.